Jak wykorzystać te niezwykle popularne narzędzia do odnowy biologicznej twarzy, czyli do poprawy wyglądu twarzy, do kondycjonowania skóry, do terapii z prawdziwego zdarzenia, do terapii twarzy, jaką jest refleksologia twarzy. Czym jest terapia twarzy z prawdziwego zdarzenia? Ano niczym innym niż lokalną pracą, która ma za zadanie stymulację całego organizmu, ma za zadanie aktywizowanie mechanizmów regulacji i regeneracji całego ciała. To właśnie tym się zajmujemy. Odnowa biologiczna, którą my jako terapeuci twarzy z wielowarstwową specjalizacją osiągamy, nie jest li tylko związana z opracowywaniem tkanek twarzy, ale przede wszystkim z tym, co to opracowywanie tkanek twarzy wywołuje wewnętrznie w ciele i co z tego ciała wraca potem na twarz.
Nazywam się Beata Sekuła, prowadzę Szkołę Refleksologii i Multiterapii twarzy. Przed nami Black Friday Week i dlatego ja zapraszam Państwa na moją platformę e-learningową. Poniżej znajdą Państwo link, o wszystkim można tam poczytać i zapraszam serdecznie i do zobaczenia.